Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
W trójkącie A B C dane są długości boków A B równe piętnaście i A C równe dwanaście oraz kosinus kąta alfa równy cztery piąte, gdzie alfa to kąt B A C, B A C, czyli mamy zaznaczone alfa. Na bokach A B i A C tego trójkąta obrano punkty odpowiednio D i E, takie że B D równa się dwa A D, B D równa się dwa A D, czyli tutaj dajemy x, tutaj dajemy dwa x, prawda? B D jest dwukrotnością A D i później A E, A E równa się dwa C E, czyli tutaj dajemy y, tutaj dajemy dwa y. Oblicz pole trójkąta A D E i oblicz pole czworokąta B C E D. B C E D. Dobrze, jak tego dokonać? Zobaczmy, my wiemy z treści zadania, że A B to piętnaście, czyli cały tutaj bok wynosi piętnaście, czyli dwa x to jest dziesięć, a jeden x to jest pięć. Prawda? pięć plus dziesięć to jest piętnaście, czyli po prostu trzy x to jest piętnaście, jeden x to jest pięć, stąd to wzięliśmy. Teraz zobaczmy, że bok A C z treści zadania wynosi dwanaście, czyli trzy y to jest dwanaście, dzielimy sobie przez trzy, jeden y to jest dwanaście trzecich, czyli cztery. Czyli tutaj mam dwa razy cztery osiem, a tutaj mam po prostu cztery. No i teraz pole trójkąta. Pole trójkąta możemy policzyć z takiego wzoru. Jest wzór jedna druga razy A razy B razy sinus kąta alfa. Czyli u nas to będzie jedna druga razy A. Nasze A to będzie osiem razy B, czyli razy pięć razy sinus kąta alfa. My kąta alfa nie znamy. A skąd ten wzór się bierze i czy on się tyczy? On się tyczy takiej sytuacji, że mamy trójkąt, mamy zaznaczony kąt alfa, tu jest jakiś bok A, tu jest jakiś bok B. I teraz właśnie pole tego trójkąta to jest jedna druga razy bok A razy bok B razy bok sinus alfa. No i teraz co dalej? Czyli potrzebujemy sobie A oraz, A oraz B mamy, potrzebujemy sinus alfa. Jak znaleźć sinus alfa? Sinusa nie mamy, ale mamy kosinus. I wiemy, że kąt alfa tutaj jest kątem ostrym. Czyli możemy sobie zastosować jedynkę trygonometryczną, czyli sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa daje nam jeden, czyli sinus kwadrat alfa plus cztery piąte do kwadratu daje nam jeden, czyli sinus kwadrat alfa to jest jeden minus cztery piąte do kwadratu, czyli szesnaście dwudziestych piątych. jeden odjąć szesnaście dwudziestych piątych to jest inaczej dwadzieścia pięć dwudziestych piątych, odjąć szesnaście dwudziestych piątych, czyli daje nam to dziewięć dwudziestych piątych, to jest sinus kwadrat alfa, czyli sinus alfa to są trzy Sinus alfa to są trzy piąte, czyli podstawiając, podstawiając będziemy mieli pole trójkąta jako jedną drugą razy osiem razy pięć razy sinus alfa, czyli razy trzy piąte. Zobaczmy, piątki się skracają. Tutaj dwójka z ósemką się skraca, zostaje czwórka. I co będziemy mieli? jeden razy cztery i tutaj razy trzy, czyli dwanaście. Pole tego trójkąta wynosi dwanaście. Teraz jak policzyć pole czworokąta B C E D? B C E D. Liczymy to w następujący sposób. Policzymy najpierw pole trójkąta A B C, czyli od pola całego trójkąta odejmę pole tego małego trójkąta A D E, czyli odejmę pole trójkąta A D E, czyli tego małego. Tutaj oczywiście trójkąta. E, ile to będzie? No to liczymy sobie teraz pole trójkąta A B C. Pole A B C, no to z tego samego wzoru, czyli liczymy jedna druga razy jeden bok, czyli dwanaście, razy drugi bok, czyli tutaj ten drugi bok to był piętnaście, i razy sinus kąta alfa, my sinus kąta alfa mamy, to są trzy piąte. Czyli jedna druga z dwunastu to jest sześć razy piętnaście razy trzy piąte, piątka z piętnastką się skraca. Tu mamy trzy, sześć razy trzy to jest osiemnaście, osiemnaście razy trzy to jest pięćdziesiąt cztery. Zatem pole naszego czworokąta, czyli pole jakiegoś tam czworokąta naszego, to jest pięćdziesiąt cztery odjąć dwanaście, czyli czterdzieści dwa, czterdzieści dwie jednostki kwadratowe. I to jest odpowiedź.